Witam serdecznie w Telegramie Miłości. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Tomasza. Tomasz, 50 lat, stomatolog, kawaler bez nałogów, 180 cm wzrostu, oczy niebieskie, znak zodiaku byk. Zainteresowania Tomasza to podróże, zwierzęta, opera, teatr, zacisze domowe. Jest opiekuńczy, romantyczny, odpowiedzialny, zaradny. Kogo szuka Tomasz? Tomasz szuka panny wdowy w wieku do 50 lat, bez nałogów, minimum 170 cm wzrostu. Jeżeli jesteś zainteresowana ofertą Tomasza, to zapraszam do kontaktu ze mną przez www.zolyty.pl bądź kontaktu telefonicznego 730 251 897. Jeżeli jesteś zainteresowana bądź zainteresowany innymi ofertami, to również zapraszam do kontaktu ze mną. Do zobaczenia.